Cześć! Witamy serdecznie w Akademii wariuje.pl, miejscu, w którym rodzice i opiekunowie znajdą rzetelne informacje o tym, jak stworzyć bezpieczną przestrzeń online dla dzieci. W dzisiejszym odcinku wyjaśnimy, czym jest Minecraft. Poznamy rodzaje gier spod loga Minecraft, dowiemy się, jakie są tryby grania w najpopularniejszą z nich, poznamy mechanizmy działania w grze. Zaczynamy! Rzecz, którą musimy zrozumieć, to to, że Minecraft występuje pod postacią trzech różnych gier. Minecraft Bedrock Edition jest to gra o otwartym świecie. Gracze eksplorują, kopią surowce, budują, tworzą przedmioty i walczą o przetrwanie w nocy. Jest to jedna z głównych wersji Minecraft. Nie ma ściśle określonego celu, skupia się na wolności budowania i eksploracji. Drugą opcją, którą mamy do wyboru, jest to Minecraft Dungeons. Jest to gra przygodowa akcji, podobna do gry Diablo. Gracze przemierzają liniowe, proceduralnie generowane lochy, walcząc z hordami potworów, zbierając łupy i ulepszając postać. Jest tutaj brak budowania, kopania czy też wytwarzania przedmiotów. Skupia się wyłącznie na walce i zbieraniu ekwipunku. Finalną opcją, jaką mamy tutaj też do wyboru, jest Minecraft Legends. Jest to gra strategiczna. Gracze wcielają się w bohatera, który dowodzi armiami mobów i jednostek w bitwach na dużą skalę przeciwko inwazji piglinów. Ważne jest zbieranie surowców, wznoszenie fortyfikacji i prowadzenie taktycznej walki. Jest to rozgrywka strategiczna. W dzisiejszym odcinku jednak będziemy skupiać się na Minecraft Bedrock Edition, na najpopularniejszej wersji gry Minecraft. Pierwszym pytaniem, na które spróbuję sobie odpowiedzieć, to czym jest Minecraft? Najprościej mówiąc, Minecraft to gra typu sandbox, czyli piaskownica. Nie ma z góry narzuconego celu, gracze mogą robić co chcą, tworząc i eksplorując oraz próbując przetrwać w świecie. Mamy dostępne dwa tryby gry. Tryb przetrwania. Tutaj gracz musi zbierać surowce, budować schronienie, dbać o zdrowie i odpierać ataki potworów nocą. To nauka zarządzania zasobami i planowania. Tryb kreatywny to nieskończona ilość surowców i możliwość latania. To czysta kreatywność, gdzie ogranicza nas tylko wyobraźnia, budowanie replik zamków, miast czy skomplikowanych mechanizmów to chleb codzienny.
Krótka historia i fenomen. Minecraft powstał w 2009 roku z rąk szwedzkiego programisty Markusa Notcha Perssona, a oficjalnie wydany został w 2011 roku. Jego fenomen polega na prostocie i uniwersalności. Co warto wiedzieć, w 2014 roku grę wykupił Microsoft za 2,5 miliarda dolarów. To nie tylko rozrywka, ale także w niektórych szkołach wykorzystuje się jej specjalną edycję Minecraft Education do nauki kodowania, historii i matematyki. To dowód na jej edukacyjny potencjał, który jest uznawany przez największe korporacje technologiczne i placówki oświatowe. Najważniejsza część. Jakie korzyści wynikają z gry? Minecraft to jeden wielki podręcznik logiki, fizyki i chemii. W wersji uproszczonej oczywiście, ale niezwykle intuicyjnej. Przyjrzyjmy się na przykład alchemii surowców. Korzystając ze stołu rzemieślniczego, jeżeli posiadamy patyki oraz żelazo, możemy wytworzyć sobie siekierę, która umożliwia szybsze wydobywanie drewna, kilof, który umożliwia szybsze wydobywanie kamienia oraz innych bloków w kopalni, łopatę, aby szybciej kopać w ziemi, motykę, aby wydajniej wydobywać warzywa na naszej farmie. Kolejnym przykładem jest piec. Aby wytworzyć sobie szkło do budowy okien, korzystamy z piasku oraz węgla, który ten piec zasila. Co więcej, jeżeli potrzebujemy sztabki żelaza, potrzebujemy surowe żelazo oraz węgiel, który umożliwi nam przepalenie i przetopienie tego żelaza na sztabki żelaza. Innym przykładem jest budowa łóżka. Aby zbudować łóżko, potrzebujemy kłody drewna oraz wełnę. Wełnę pozyskujemy z owiec przy pomocy nożyc. Są to przykłady tego, w jaki sposób mechanika Minecrafta jest powiązana ze światem realnym, co pokazuje, że dzieci nie tylko uczą się gry w Minecraft, ale także poznają zależności między surowcami w prawdziwym życiu. Minecraft uczy też podstaw inżynierii. Redstone, jest to czerwony kamień, to cyfrowy odpowiednik elektryczności w Minecraft. Dzięki niemu dzieci mogą tworzyć działające obwody elektryczne. Pokażemy to na przykładzie. Skorzystajmy z tłoka, który zasilimy wcześniej wspomnianym redstone'em.
Tworzymy obwód, ustawiamy dźwignię i naciskając dźwignię obwód się załącza, wysuwając tłok. Przełączając dźwignię w tryb wyłączenia, tłok się chowa. Kolejnym przykładem jest podświetlanie lampy. Robimy podobną operację, stawiamy lampę, stawiamy nasz przewód zasilający, do tego dokładamy dźwignię, przełączamy ją, lampa zaczyna świecić. Innym przykładem mechanizmów w grze są zwykłe podstawowe drzwi. Postawmy drzwi, ustawmy obok nich przycisk, wciskając przycisk drzwi otwierają się. Jak widzicie, to jest nauka programowania i inżynierii w praktyce, ukryta w zabawie. Dzieci uczą się, że jeden błąd w obwodzie psuje cały system. Wystarczy, że nasz przewód jest zerwany i lampa już nie zadziała. Dodatkowym elementem w Minecraft jest aspekt społeczny. Wspólnie z innymi graczami można przeżywać przygodę na konkretnym świecie. Możemy to robić na serwerach oficjalnych, tak jak teraz tutaj widzicie, ale także możecie zaprosić swojego przyjaciela bądź też przyjaciółkę do wspólnej gry na własnym serwerze. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, gdyż uczy to współpracy, podziału ról i umożliwia wspólne przeżywanie przygód. Mam nadzieję, że teraz widzisz, że Minecraft to nie tylko bezsensowne klikanie. To potężne narzędzie, w którym twoje dziecko uczy się logiki, trenuje zarządzanie zasobami, rozwija kreatywność, może też ćwiczyć współpracę z przyjaciółmi. Najważniejsza rada. Zamiast stać obok i tylko oglądać, spróbuj zagrać razem. Wiem, że to może brzmieć obco, ale Minecraft to unikatowa przestrzeń do budowania relacji i zacieśnienia więzi. To nie jest gra dla profesjonalistów. To plac zabaw. Jeżeli twoje dziecko już zna świat Minecraft, spróbuj tych prostych rzeczy. Poproś o lekcję. Powiedz, pokaż mi, jak stworzyć zbroję z diamentów lub naucz mnie używać tego redstone'a. Dziecko natychmiast staje się ekspertem i nauczycielem, co buduje jego pewność siebie i dumę. Spróbujcie także projektu Rodzinny Dom. Stwórzcie albo w trybie przetrwania wspólny dom od podstaw, albo w trybie kreatywnym dom, mieszkanie, w którym mieszkacie. Ten wspólny czas spędzony w świecie bloków to most do zrozumienia pasji twojego dziecka. Dziecko czuje się docenione, a ty odkrywasz ten fascynujący świat. Dziękuję za oglądanie. Jeśli ten film pomógł ci lepiej zrozumieć Minecrafta, zostaw łapkę w górę. Polecam również inne filmy Akademii wariuje.pl, takie jak Czym jest YouTube Kids, czy też jak zainstalować Minecraft.